Dzisiaj robimy sos do makaronu. Śmietanowo-cebulowo. Pomidorowy. Oto nasze składniki. Cebula, ser, parówka, koncentrat.
Dobrze, elegancko. Czyli pierwsze było co?
Cebula,
Cebulka drobno posiekana.
parówka,
Nie, chyba ser był.
ser i parówka
Ser i paróweczka drobno pokrojona do zasmażenia. A co jeszcze? Bo miał być serowo, cebulowo, pomidorowy. I co jeszcze? Kon...
i koncentrat.
Super. No to cóż, zabieramy się do...
A robienie?
Ktoś tu podżera, smakuje?
Bardzo.
Kurczę, porówkożerca. No i myk. Kuchareczka gotowa? Sprzęt jest? Dobra, pyk, lecimy. Dobrze, zrobimy cięcie. Weź tylko to rozgarnij tak równo. O. No i dobra, się podsmaży. No, przemieszaj ładnie, tak. Tu nam się woda już prawie gotuje. Teraz wrzucimy makaron. Ale pachnie przepani, kurde, pięknie. No dobra, zostaw na razie ją. Jak sobie tak śmiga. To możesz sobie włożyć, żeby... O, tylko połóż sobie tak, kurczę, żeby nie spadło.
By było. No i proszę. Pokrojona paróweczka znikła. A serek został. Czyli to kurczę coś nie tak. No i dobra. Zaraz będziemy smażyć paróweczkę. Cebulka podsmażona. Musieliśmy ją zdjąć trochę z ognia. Była zmiana fartuszka. No i dobra. Lecimy z paróweczką. No, może sobie tu włożyć tam na bok, żeby się nie przeszkadzało. Ale to bierzesz do rączki. I tak już. No i dobra, niech się piecze. I myk, woda zagotowana. Makaron ląduje do wody, tak, do worku.
Wody.
No i dobrze. Widzimy się, jak zacznie się coś dziać. I myk, kuchareczka rządzi. Podsmażone. Ja to tylko lekko zamieszam w makaroniku.
Co jeszcze?
I dodajemy serek. I serek ląduje na patelni. Oczywiście serek topiony.
Bo to stopi?
Nie, szybciej się zrobi, wiesz? Później go lekko podlejemy wodą. I gitara. No i myk, dodamy trochę wody. Tylko pamiętajcie, żeby nie lać na rozgrzany bardzo mocno tłuszcz. A jak dolejecie wody, no to jest masakra. Po prostu się poparzycie, jeszcze się zapali. Po prostu trzeba delikatnie poczekać, aż przestygnie. O, makaron nam tu wylatuje, bo mocno się gotuje, musimy zmniejszyć wodę. Dobra, widzimy się po przerwie. No i myk. Sosik prawie zrobiony. Wszystko ładnie rozpuszczone. Makaronik prawie dochodzi. Także pyszności się robią. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Dziękujemy za oglądanie. Dziękujemy za lajki, suby.
Mam nadzieję, że coś tam się będzie Wam podobało. No cóż, do miłego. No i cyk, koncentrat. Do tego rozmieszamy. Oczywiście ja tak lubię, nie wiem jak to inni, bo nie potrzeba dodawać do tego koncentratu. Nie potrzeba żadnych pomidorów. Ale makaron lubi sos pomidorowy i serowy i to jest połączenie, wydaje mi się, ekstra. Warto spróbować. Ja bym jeszcze dorzucił do tego pieczarek, ale niestety nie miałem. Makaronik już ładnie odcedzony czeka. Głodomory już czekają. Dobra, to widzimy się, jak się to wszystko elegancko zrobi. Sosik gotowy. Wymieszany, podsmażony jeszcze z tymi pomidorkami. Do makaroniku na talerz i smacznego.
Pozdrawiamy wszystkich, smacznego!
Ja też również wszystkich pozdrawiam. Dziękujemy za lajki, suby. Smacznego.